Wiedziałem o tym. Z ciekawości tutaj przyszedłem. Dobra, i teraz możemy zrobić to, co powinienem zrobić. Czyli tutaj dać wszystko, co trzeba. Pewnie. Tak. I przechodzimy dalej. Chyba koniec misji. Nie? Koloseum. Ale dziury. Hmm. Słyszę jakieś głosy w swojej głowie. Nie wiem jak ty.
Hmm. Zaś te głosy.
Zaoferuj yy, ofiarę do Koloseum. A powinno być connected path will of destiny, coś tam, coś tam. Burza z piorunami, jak zwykle. Fajnie u mnie. A u ciebie?
Mm, padało w sumie.
O, a tak, tak. To nie wiem, o co ci chodziło.
Ale to już u mnie dawno padało.
O, co jest? Jo, ale szybko stalić dostałem z tej broni. Ja to postrzelam do niego. Ue, kurwa, zapomniałem, żeby to unikać. Ue, dobra, jest. No zejdź na dół. Ja wiesz co mam. Ten granatnik. Tak. Dobra broń. To jest dobra broń, mówię ci. No widzisz, to jest dobra broń. Dobra.
To jest dobre.
Jut. Dobra, rozwalamy gościa. Jut. Co jest? Dobra, on gdzieś poleciał. A tu jest jednak. O, co jest? Co się dzieje? Czy ja to tam jakieś obrażenia, bo stoję w miejscu. O, dobra. Co się dzieje?
Padł.
Nie, jeszcze nie, ma jeszcze pół. O, popatrz.
Leży na desce, ale wstanie pewnie.
O. No widzisz?
I always come back. I chuj.
To jest trzecia walka z nim. Bez kitu. Z Vortexa go. Masz, masz. Korzystam z tego. Już się leczy przy okazji.
Wszystko w jednym.
O kurna. O, co jest? Kurwa. Nie wiem, jak tego unikać. Ale chuj z tym. Mogę strzelać. Uff. Uff. Oła.
O, kurwa.
Mm.
Jakoś nie mogę trafić. E, nie to. Dobra, to. Padaj, padaj. Już niedużo zostało. O kurwa. Ja zaraz padnę. Dobra, gin już.
Nie spadaj.
<laughs> Gin już. Gin. Gin ptaku. A! Jest. Defeat Griffin. Czyli już pokonaliśmy Gryfona na, na dobre. I to jest ofiara dla Koloseum.
Bardzo dobrze.
Tak. O!
Taka potężna.
To gada.
Definitely the powers of Sparta. No, even more so. But I cannot let you live, for I serve my master Mundus.
You can't fight with that wound.
Mighty is the power of Mundus. Master, grant me one last surge of power, the power to finish him!
Nie.
Nie.
Nie chcę nie walczyć. A jednak. Mundus.
Mundus.
Uuu. Dobra, dzięki Mundus. Nie muszę z nim walczyć ponownie przynajmniej.
No! Please, no! No! No!
Uff. Ale żeby nie było. Jak, ja go nie zabiłem. Ja tylko się z nim biłem.
Bez kitu.
<laughs>
Nie zabiłeś tamten, go zabił.
A three-eyed.
Uuu. Trish.
You beat him.
Tak.
Maybe it was too easy for you.
Mundus.
No, trzy razy musiałem.
His heinous ways make me sick, killing even his own.
A kto tu za kobietą?
Trish.
He's the one that took the life of my mother.
Dante kochanko?
Sure of it.
Tak.
My mother used to always tell me that my father was a man who fought for the weak. He had courage and a righteous heart. In the name of my father, I will kill Mundus.
Yes. I will too. O.
Waypoint. O, teleportation. O, prawie zginąłem.
Hmm.
Ale to jest trochę dziwne, że Mundus stworzy sobie jakiegoś ten, swojego sługę, jak ten, z tego, z, jak się mówi, z kruka jakiegoś, albo tam nie wiem już z czego.
No.
Takiego, z takiego zwierzęcia, no.
Z ptasiora.
No kurna. I dał mu jeszcze samoświadomość. Will of Destiny.
Ale tak był tępym chłem.
Tak. czternaście minut.
Jakby z nami pogadać. Dante, przyjacielu.
Dante, przyjacielu, zrobimy to.
Jak się...
I C?
A ten C.
Wiedziałem.
I B. To,
Nie, C, C. Jeszcze jedna misja będzie. Mam dwadzieścia minut.
to akurat.
O kurde, szesnasta misja. Nightmare of Darkness. Unre unre Unravel the Mystery of the Staff of Hermes. Czyli wrócimy się tam, gdzie zaczęliśmy w sumie. Ej, kupię sobie Purple Orba. Teraz pięć tysięcy będzie. Dobra, chyba nic tutaj więcej nie zrobię. Dobra, lecimy dalej tym odcinkiem. szesnasta misja. Let's go. O. Nice. U, jeszcze całość.
Okej, let's go.
<laughs> Chyba tędy. I chyba sobie zmienię na shotguna teraz. Shotgun. Dobrze. Pytanie teraz, gdzie iść? Chyba tędy.
Wszędzie i nigdzie.
O. No może nie.
Może.
O, sekundna misja? What the fuck? Uh, acquire the blue orb at, at the end of the stairway of death. I będą czaszki pewnie, jako przeszkadzajki. Dobra, zróbmy to. Ha. <laughs> What the fuck? O kurwa. A, kurwa, mać. To jest zajebiste. To jest zajebiste. <laughs> Tu. A, kurwa, widziałem to już. Kurwa. O, jest! Nie! Nie! Świetnie.
To śmiesz mi ze mnie.
O, kurwa. Go. Kurwa. Go. Ja pierdolę.
Cisz.
No nie. Dla mnie. Przyspieszę to po prostu już.
O Boże. O, aj, o, o.
Ale, ale było blisko, było blisko, to było, to, to było dobre.
<laughs> To było dobre. Masz rację.
Nie! Kurwa, nie chcę tak. Kurwa, miałem prosto już. Kurwa, co to jest?
Co to kurwa jest?
<gasps> Ty, mogę zmieniać broń! Ty, jak, jak klikam R-kę yy, kontrolera, czyli to, co byś normalnie użył do kontrolowania kamery, klikam i zmieniam sobie broń. Zajebiste. No nie, no było blisko. Jest! W końcu. <laughs> Rozwaliłem komuś głowę. Dobra.
Rozwaliłeś mu łeb.
Chyba tutaj mogę. Nie wiem, tutaj nic nie mogę. Second mission clear.
Oh yeah.
Dobra, to zaraz się widzimy, widzowie. Ponownie.
Hmm.
O, tutaj muszę iść. Dobra. O to chodziło. Dobra. Lecimy dalej.
Ale gdzie o?
Pyk. Mm.
Czekam.
Dobra. Idziemy ponownie przez ten most. Wracamy się do domu. No prawie.
Most chwały.
Do miejsca, gdzie zaczynaliśmy. Ale ciemno. Dobrze, że mam tą latarkę. Tam chuj wie co. Kurwa, mogę... Oła kurwa. Nie mogę tędy. Tędy mogę. Czekaj, to jest jakieś, są jakieś drzwi? Chyba nie. Eee, gdzieś tam już... O! Tutaj coś jest. O!
O!
Ho ho!
Świeci się.
Teraz gra daje...
No jest.
Teraz gra daje dużo tego.
Sam. <laughs> Przydać się na koniec.
Ho ho! Jest. Dobra. I co? Burza z piorunami, tak. Ale u mnie nie pada.
Pioruny?
A u ciebie? O kurwa.
Nie.
Co jest? O kurwa, nie topesz. Batman?
Bad guy?
Ha. Kurwa, muszę z nim walczyć. O kurwa. To jest cyklop.
Hmm.
<laughs> Ue. Spierdalaj. Ale nie, nie ma tutaj muzyki, żeby z nim walczyć. Coś. Po prostu jako przeciwnik. Tyle. Błyskawicą go. Oła, kurwa. What the chuj. No chodź tu, no. Umieraj. Dziękuję. O. Nie mogę już przejść już. Czy tam muszę iść? Dobra. Nie było takie trudne. Dobrze pokazało w ogóle.
Dziękuję, panie Dante.
Jaki Dante. Mi dziękuj. O kurwa.
Nie.
Kolejny. O, ale mogę iść dalej. Ja mnie nie goni. A tu kolejny. Mówię ci, zaraz będzie kolejny. A nie, jednak goni. Spierdalać, nie mam na was czasu. Speedrun, robię speedruna. No ja nie mam drzwi, kurwa. The fuck. The fuck, man.
Mm, what the fuck, man?
No właśnie. O. Hmm. Czy ja mogę przejść dalej? Nie. Nie mogę. To muszę tutaj użyć siły. Uuu. A się świeci. Hmm. Ja muszę to aktywować i iść tu. Y. The strong surge of evil coming from the puddle of water.
Holy water.
Coś yy, w głowie mi mówi coś. One who knocks on the gate to the underworld shall borrow the strength from the blue stone. I co? O kurwa. Ale glut. Albo jak ten Security Breach.
Glucior.
Yo, to jest boss jakiś. No chodź tu.
Bosik.
O kurwa, nie! Co jest?
Aha.
A, chyba musiałem przejść tutaj.
A.
E, zostaw mnie. Czekaj, zmienię sobie broń.
Zboczenie. Zboczenie.
Dobra. To jest, to jest. To jest creepy. Się boję. Taka się boję. Co to kurwa jest? E, zostaw mnie. O! O kurwa, pa. Pa, jaka czaszka duża.
Główna czacha, rozjeb ją.
Nie, nie mogę jeszcze. Ja muszę rozwalić inne. O, teraz mogę. A! O kurwa. Fantom. Jak się chyba, chyba tak się nazywa.
Dobra. Dobra, padaj. Padaj szybko, szybciutko padaj. No, padaj już. To już twój koniec, dziękuję. O, i mogę się wrócić. Dziękuję. Będą to nieba. Ja nie kurwa na ziemię. Uuu, ale fajne. I to muszę znowu?
Tak.
Chyba tak. A może... O! A nie, muszę coś chyba... Nawet muszę atakować. Chyba...
Weź go do tego światła za tobą.
Nie dobra. A chyba ty... Ej, what? Ale... Co to jest? Chodź tu. No, chodźcie tu. Tasiemce jakieś, kurna. Yo!
<laughs> Uzbrojony.
<laughs>
Daj mu właśnie w to jakieś barliwość, może wtedy to jakoś mu...
E, chyba nie. Chyba nie. O, czekaj, albo wiem już chyba.
Nie, plan był dobry.
To muszę zmienić broń.
Powrót z rozrywki.
O kurwa! Miniguna walnął. Ty teraz mogę chyba walczyć z tym. A no, to muszę rozwalić chyba. Dobra, zmieniaj broń. Dante, zmieniaj broń. Mówię ci coś, dziękuję.
Dante Fight się zmieni.
O. Dobra. Wyjmuj to, wyjmuj tą kulkę. Już.
Wypluj, wypluj.
O, o, co? O, a! Yo! A! Czy jest jakiś przedmiot, który może mnie leczyć? Tak. Mam tylko jeden. Muszę go użyć, neko.
Nie.
Tak, bo ja tutaj umrę. Pierwszy przedmiot, który chyba użyłem. Jest na full mnie wyleczę. Oła, kurwa. No i teraz bym padł. No, to mi wysysa do triggera, kurwa. Ja pierdolę. O, a, kurwa, kulkę chcę. Ja chcę kulkę twoją. Ja pierdolę. Wyjmuj ją. Wypluj. Dziękuję. A, kurwa, a, to jest.
Chyba, chyba, chyba się zmienię na granatnik jednak.
Chyba jednak.
Uff. O kurna, już mamy trzydzieści minut. Jeszcze ta misja i koniec odcinka dzisiejszego. Tego odcinka w sumie.
No.
Up, up, up. Dobra, to, to robi, to, to, to coś mu robi na pewno, to coś mu robi.
Hmm.
Dobra, przynajmniej mogę teraz się wyleczyć i zaraz powinien paść. Jest, stylish. Paduwa.
Paduwa gnoju.
O, już mogę iść. Dobra, lecim.
Lecim na Szczecin.
Kurwa, teraz sobie nie spaść. Eee, rzecz co? Dobra. Tak, chcę użyć. Niech nastanie jasność, proszę. A nie, to chyba misja.
Jasność.
O! Portale! Hmm. Jestem praworęczny. Brawo. Siema.
Siemeniu.
O! Dobrze, dobrze wybrałem. Więcej H P. Dziękuję. O, i tu jakiś przedmiot jest. Do zebrania. Untouchable. Nice. Dobra, czyli to chyba wszystko, chyba że tutaj coś jest. Okej. To już było wcześniej. Pójdę teraz inną drogą, lewą. Może coś tutaj będzie w sumie, po lewej stronie.
Lewo?
Albo koniec misji? O, koniec misji. <laughs> I kolejna misja skończona. A to był Nightmare! Lol. To samo osiągnięcie właśnie, że walczyliśmy chyba z Nightmare'em. Ha, dziwne. Wiesz, który to, nie?
Mm, no, chyba wiem.
Ale dobra, dziękujemy za oglądanie kolejnego odcinka Devil May Cry. Nie tego samego dnia, co nagrywaliśmy poprzedni. Dobra, nie.
Bez kitu. No right.